Serwus, YouTube, dzień dobry wszystkim, bardzo gorąco i bardzo serdecznie, ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale, słuchajcie, i długo na to czekaliście, aby, słuchajcie, w końcu zobaczyć mnie i Szczypsona. Tylko że to, wiecie, to nie jest taki normalne, słuchajcie, dlatego, że w dzisiejszym odcinku musimy go troszeczkę posiedzieć, patrzcie, tam sobie chodzi, słuchajcie, wesoły chłopczyk, ale ogółem musimy zobaczyć, co on tam robi, ponieważ, słuchajcie, nie było go, ja go nie widziałam 2 tygodnie, chyba, naprawdę. Wtedy, kiedy ja byłam w Endzie, on był w Netherze, a potem był gdzieś tam, nawet nie wiem gdzie, słuchajcie, w każdym razie gdzieś był. No i słuchajcie, w ogóle go nie widziałam i to jest dosłownie pierwszy raz, jak go widzę, także totalna masakra, słuchajcie, będziemy go dzisiaj oczywiście śledzić, tylko że ja chyba nie mam żadnych w ogóle potek na niewidzialność, jak ja mam go <laughs> śledzić bez potek na niewidzialność? Czekajcie, coś poszukamy, a wy za ten czas, jak ja będę szukać, słuchajcie, koniecznie zostawcie łapeczkę do góry, ponieważ bez łapeczki, no nie ma, słuchajcie, nie oglądamy odcinków, tak się nie robi, moi drodzy, no jesteś tutaj, nie zostawiłeś łapeczki, serio? No kto tak robi? Ej, mamy XXI wiek, każdy sobie łapki w górę i tyle, słuchajcie, w temacie. No ale tak serio, no to jak chcecie, to zostawcie oczywiście łapkę, subskrypcję. No i co, dobra, tutaj, słuchajcie, szybko szukam poteczek. No i mam same puste, słuchajcie, butelki po poteczkach i nie mam ich. Dobra, słuchajcie, to wiecie co, ja robię szybciutkie cięcie, zbiorę szybko, słuchajcie, jakieś poteczki, gdzieś poszukam albo pójdę ukradnę od Davika czy coś takiego, ponieważ on na pewno, słuchajcie, jakieś ma albo od Paliona i słuchajcie, widzimy się dosłownie za sekundkę. Dobra, słuchajcie, zajmę parę poteczek Davikowi, mam nadzieję, że, słuchajcie, on się nie obrazi, no zobaczymy. W każdym razie jak coś, to mówcie mu, że to nie ja, słuchajcie, mówcie mu, że to nie ja. Ja sobie oczywiście odłożę wszystkie itemki, tak żebyśmy nie mieli nic. Nie mamy zbrójki, także słuchajcie, mamy 3 potki, więc myślę, że to nam na spokojnie wystarczy, także oczywiście pijemy potkę numero uno, słuchajcie, i lecimy, oczywiście zobaczymy, co on tam robi. Ja jestem tego bardzo ciekawa i jeszcze, słuchajcie, zapraszam was na Instagram milkacz przez 2a. Polecanko, dobra, ale słuchajcie, normalnie walnął sobie to kowadło. No nieźle, słuchajcie, no nieźle, co on tam kmini? Co on tam kmini? W ogóle jestem ciekawa, czy on się jakoś zmienił, słuchajcie, po tych jego podróżach w Netherze i tak dalej. Myślę, że to mogło się mu odbić na psychice, tak jak mi ten end się odbił. Także no zobaczymy, słuchajcie. On na razie tutaj nic ciekawego nie robi. Szuka coś w skrzynkach, co on tam wyjmuje. Okej, nie wiem, co wyjął. Dobra, okej. Gdzieś tam idzie, słuchajcie, zobaczymy. No będziemy jakoś siedzieć, słuchajcie, i zobaczymy, co on tutaj kmini, co on robi, słuchajcie, jak wygląda ogółem jakby jego teraz życie, ponieważ naprawdę nie rozmawialiśmy. Co to ma znaczyć? No nie, moja tabliczka, słuchajcie, no co za okrutnik po prostu. Co za okrutnik, jak może? Jak on mi napisze tutaj... No nie, słuchajcie, on ma przeklapane, totalnie przeklapane. Dobra, już myślałam, że on idzie do tego domku, bo to już byłoby tutaj totalnie podejrzane. Ja nie wiem, ja bym tego chyba nie przeżyła po prostu. Zawał totalny i tyle. No i se poszedł, zamknął się i tyle. Czekajcie, ja mogę... Ale ej, dobra, on wychodzi drugą stroną. Moja krowa, słuchajcie, jestem ciekawa, kto mi tę krowę wypuścił. Ja wiem, to ja coś tak przeczuwam, że to było on, ale dobra, słuchajcie, nieważne. Idzie do naszej bazy chyba. Dobra, on idzie tamtędy, to ja sobie chyba wejdę, słuchajcie, tym drugim wejściem. Myślę, że to będzie dobry pomysł, dlatego że może mnie słyszeć, że wiecie, się jakoś tam poruszam i przechodzę. Tylko gdzie było to wejście? Ty, ja nawet nie pamiętam, słuchajcie, gdzie to wejście było. Lol, gdzie ono? A tutaj, dobra. Już myślałam, że słuchajcie, zapomniałam i tam normalnie nie wejdziemy tam, słuchajcie, ale dobra, mamy tutaj, słuchajcie, jesteśmy. Tylko gdzie on teraz jest, słuchajcie, gdzie on szedł? Czy on szedł tutaj? Ta, okej, co on tu robi? Wow, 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 wow. Ile mamy potki? Ej, czemu ja nie widzę, ile mam potki? Aha, bo to mi się chyba włączyło. Dobra, 6 minut. Okej, coś buduje, słuchajcie, coś buduje. Nie wiem, co to jest.
Co jest w ogóle? Skąd on ma takie rzeczy, słuchajcie? Ja nawet nie wiem, jak mam to zdobyć. Okej, dobra, to jest dziwne, słuchajcie. Nie wiem, co on tutaj buduje. Nie wiem, nie mam pojęcia. Okej, to jest w ogóle chyba z Netheru są rzeczy, o ile się nie mylę. Nie wiem, słuchajcie. Okej. Co on robi w ogóle? Czemu to całe, słuchajcie, zategował, no? Dobra, słuchajcie, podejrzane. Teraz idzie do naszego, słuchajcie, do naszej spalni. W mojej skrzynce grzebie, no już, już, już. To ciekawe, czy on wie w ogóle o tym tajnym przejściu w obrazie, nie wiem. Dobra, zamknął mnie, on nie, słuchajcie, dobra, musimy poczekać chwilę, aż sobie pójdzie, dlatego, że inaczej to... Dobra, będzie przypał, okej. Wychodzi. Dobra, to w takim razie my, słuchajcie, również wychodzimy, więc szybko, słuchajcie, lecimy za nim. Nie możemy go oczywiście stracić z oczu, ponieważ jak go stracimy, no to możemy mieć, słuchajcie, przechlapane. A tak nie może absolutnie być, także wychodzimy szybciutko na górę. Hop, okej. No i gdzie on jest, słuchajcie, gdzie on poszedł? W którą stronę? Nie widzę niestety jego niku teraz. A nie, dobra, chyba jednak jest tam. Tak mi się wydaje, chociaż nie wiem. Okej, dobra, tam jest, słuchajcie, w swoim domku, więc w takim razie, słuchajcie, lecimy tam. No i co on tam w ogóle robi? Jestem ciekawa, czy w ogóle moje niespodzianeczki, słuchajcie, znalazł. Ale no wydaje mi się, że nie, słuchajcie, więc no nie wiem, słuchajcie, no not cool, słuchajcie, not stonks, no nie? Czy on idzie do psychiatryka? O nie, o nie, słuchajcie. Czego on tam, co on tam, czego on tam szuka w ogóle? Okej, jejku, myślałem, że to są drzwi i tak się myślę, czemu one tak długo się nie zamykają, ale nieważne. Coś bierze, słuchajcie, ze skrzynki, skrzynka na przedmioty, ubrania. Co? Co on tutaj robi w ogóle? No nie gadajcie, że on ubierze, słuchajcie, ten fartuch, czy co to tam jest. Wchodzi do sali numer 1, okej. Co? Co jest, słuchajcie? Czy on potrzebuje jakiegoś psychologa po tym wszystkim? Czemu w ogóle ma... On zjadł Golden Apple? Co? Po co mu, słuchajcie? Czemu on wszędzie daje ten obsydian? Ja tego nie rozumiem. Czy to jest M? Co to w ogóle jest, słuchajcie? Co to jest? Jakaś studnia, kurde, nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest za znaczek, słuchajcie, czy to coś w ogóle znaczy przede wszystkim. Naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, to jest w ogóle drugie piętro, nie widziałam nawet. Okej, tu ma chleby, słuchajcie, on nie gadajcie, że on będzie kanibalem i zje sam siebie, słuchajcie. O nie, <laughs> najgorzej. Dobra, idzie tutaj, znowu. Dobra, o, co to jest? Co to ma być w ogóle? Ja pierwszy widzę taki, słuchajcie, przedmiot w Minecrafcie, bez jaj, naprawdę, nigdy nie widziałam takiego bloku. No, trochę kiepsko, dobra, słuchajcie, dał jakąś tutaj ramkę. No i co tam włoży? Ja się zaczynam naprawdę bać, słuchajcie. Zaczyna się giga bać, to jest dziwne, naprawdę. Nie wiem, kto takie rzeczy robi, ale dziwne, dziwne, słuchajcie. No i co on mi? Marchewkę złotą? Co? Nie wiem, czy to jest jakiś nowy jego fetysz, czy coś, naprawdę nie mam pojęcia. Ale no jakby spoko opcja, słuchajcie, bardzo spoko opcja. Ja nic nie mam do marchewek, ja sama lubię marchewki, <laughs> także jakby chill wagon. Co on robi w ogóle? On wygląda, jakby miał monobrew w tym <laughs> kapeluszu, ale śmieszne, dobra. Szybko wchodzimy razem z nim, dobra, udało nam się przejść. No i co on robi? Co? Co to było w ogóle? No i teraz, dobra, musimy szybko, słuchajcie, przejść, tak żeby nas nie usłyszał, okej. Chyba nie słyszał. Mamy w ogóle 3 minuty potki, także musimy sobie przypomnieć za 3 minuty, że słuchajcie, nie mamy potki, ponieważ jak to on to zobaczy, że tutaj go śledzimy, to może być, słuchajcie, nieciekawie. No i co on robi? No nie, słuchajcie, ja nie jestem taka szybka. Dobra, znowu otworzymy niestety, ale No i co on robi? Czemu on cały czas, słuchajcie, zwraca? O co mu chodzi? On chyba podejrzewa, że ktoś tutaj jest. Jezus, prawie mnie uderzył, dobra. To był, słuchajcie, milimetry, dosłownie milimetry. O kurde, on chyba coś czuje, że, słuchajcie, ja go tutaj śledzę, ale mam nadzieję, że mimo wszystko się nie skapnie. Dobra, on nie schodzi tam na dół, słuchajcie, gdzie był ten list cały. Dobra, ups, oki, szybko zamykamy. Dobra, gdzie on wchodzi, słuchajcie, dobra. Tu jest to więzienie. Okej, wszedł tam i znowu, słuchajcie, ten, w ogóle tu jest ta skrzynka. A! Ja nie mogę, w ostatniej chwili znowu. Czemu on wszędzie daje, słuchajcie, ten spacer co obsydian? Jestem ciekawa w ogóle, czy wejdzie do tego domku, ponieważ mnie to najbardziej interesuje. No fajnie, no i mnie zamknął, ale dobra. Dobrze, że mnie zamknął, ponieważ ja szybko, słuchajcie, wypiję potkę. Okej, wyjdziemy teraz. I w ogóle napełniam ją wodą, okej, fajnie. Idzie, słuchajcie, no nie, no nie gadajcie, że to jest mój domek. No nie, no way, słuchajcie, proszę mi wyjść z tego domku, panie Szczypsonie. Czego on tam, słuchajcie, chce? O nie, czy to są moje krowy? Dobra, już myślałam, słuchajcie, już było to wyglądać jakby był w moich krowach. Ale na całe szczęście nie, dobra, on chyba jest w tym domku, słuchajcie. Niestety, no tutaj nie ma nawet żadnych okien, żeby zobaczyć, co się dzieje, także... O, okej. Dobra, nie wolę nie patrzeć na te tabliczki. Okej, dobra, jednak jest bezpiecznie, słuchajcie. Dał to jakąś książkę, ale czy ja ją chcę czytać? Oj, chyba nie chcę jej, słuchajcie, czytać, nie mam pojęcia. Ja się boję, że to jest jakaś książka dla mnie i wiecie, że on wie, że ja go śledzę czy coś. Więc nie wiem, słuchajcie, czy ją czytać, czy nie. Coś tak czuję, że to może być bardzo duży, słuchajcie, błąd, ponieważ mogą być jakieś, nie wiem, tajne zapiski, które zniszczą po prostu mi umysł. Także... Zrobione? Co zrobione? Co jest, słuchajcie? Jak to? Co zrobione? Dobra, bałam się, że to będą jakieś naprawdę potężne informacje, ale na całe szczęście nie, chociaż nie wiem, co to ma znaczyć, słuchajcie, że zrobione. No nie, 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 dlaczego on ma, słuchajcie, zapalniczkę? Co to ma znaczyć? W ogóle mamy, dobra, 6 minut, słuchajcie, okej, jest dobrze. Czemu on ma zapalniczkę? Co jest grane? Czemu on tak wysoko, wysoko skoczył? Jak to jest w ogóle możliwe? Słuchajcie, mi się wydaje, że on tam, gdzie był, to, słuchajcie, zyskał jakieś nowe moce i to jest totalnie podejrzane. Dobra, idzie w jakieś miejsce. Ale co to jest za miejsce? Ło, prawie utonęłam! Nie, dobra, okej, słuchajcie. Tutaj jeszcze mnie nie było w ogóle, nigdy. To jest jakieś różowe miejsce. Dobra, wejdźmy tutaj. Co? Co to jest w ogóle? Ja nie wiem, czy ja dobrze poszłam, słuchajcie, ale gdzieś wpadłam. Okej, on jest tutaj. O! Co jest grane? Jaki chory w ogóle, słuchajcie, on, to jest, słuchajcie, z nim jest coś naprawdę nie tak, dobrze, że on tam był, słuchajcie, w tym, u tego psychiatryka, no to będzie pożar zaraz, no nie, słuchajcie, nie mogę na to pozwolić, słuchajcie, pożary są okropne, dobra, zgasiliśmy, to jest bezpiecznie, ale gdzie on teraz, słuchajcie, idzie? Okej, jest tutaj, no co? Ha? Co to ma znaczyć? Czy on się przy tym modli sercu? Zaraz jak będzie tutaj pożar, ja nie ręczę za siebie, naprawdę, ja nie ręczę za siebie. O co... Okej, to było straszne, słuchajcie, to było giga straszne. No nie, świnko, nie wejdź tam.
O nie, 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 nie. O, spłonęło, dobra, słuchajcie. Nie, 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 nie gadaj, że on ją spali. Co? Co on robi? No nie. Nie, co za jaki... Jak on mógł spłonąć świnkę, słuchajcie, biedna świnka. Jeju, biedna, no i co, słuchajcie, no co on jest jakiś nienormalny, naprawdę. Czy on się do tego modli? Co on tutaj robi? No nie! Tylko on chyba oszalał totalnie i to ostro. Dobra, czy tutaj wszystko pogaszone? No nie, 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 chwyciło, chwyciło. Dobra, okej, bezpieczne, słuchajcie, bezpieczne, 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 dobra, nie, ja tutaj nie chcę żadnych, słuchajcie, po prostu pożarów, okej? Ja chcę, żeby wszystko było dobrze. Gdzie on poszedł? Bo znowu, słuchajcie, gdzieś go przegapiłam. I no nie mam pojęcia, słuchajcie, no gdzieś go wcięło po prostu i tyle. No nie wiem, nie mam, słuchajcie, nie mam pojęcia, gdzie on jest. Tu jest w ogóle golem. O co chodzi? Czemu to jest golem, słuchajcie? Nie wiem, dobra, nieważne. W każdym razie skupimy się na tym ścigu, który mi się gdzieś zgubił. No lol, gdzie on, słuchajcie, poszedł? W ogóle to jest ta pułapka. Te drzwi, ona jest tak straszna, słuchajcie, to jest najgorsza pułapka ever, ponieważ stąd no, nie ma po prostu wyjścia. Ale kurde, no gdzie on jest, słuchajcie, zgubiłam tościka, nie wiem, pójdę do starego Palionowa, jakby, o, tu jest, dobra, na shifciku chodzi, no nie, piroman. Piroman, autentyczny piroman. Nie no, to jest straszne, słuchajcie, no nie! On jeszcze tak sprawdza, dobra, no nie, nie, nie. Dobra, słuchajcie, nie było nic, mam nadzieję, że, słuchajcie, nie zauważył tego. No nie, domek Dave'a, nie, Paliona, sorry. Nie domek Dave'a, tylko Paliona. Słuchajcie, on mi się wydaje, że on jest jakiś nawiedzony, on jest jakiś po prostu nawiedzony. No ja będę chodzić i to po prostu gasić, no trudno, no skapnie się w końcu, no ale słuchajcie, no niemożliwe to jest, że ten, że nie może, słuchajcie, on takich rzeczy tutaj robić. W ogóle to są grzybki halucynki Dave'a. Widzę, że on tutaj hoduje, słuchajcie, no nie, nie wiem, dziwne, dziwne. O, co on to jeszcze, słuchajcie, robi? Naprawdę nie wiem, co ten tościk wymyśli. No to jest masakra, dobra, stoi sobie. O! Wow, wow, wow! Aż wpadam do wody, słuchajcie. To było straszne, ale nie mógł mnie, słuchajcie, zobaczyć, nie mógł mnie nakryć na gorącym odcinku, bo to byłby, słuchajcie, przypał życia i... No i by nam już, słuchajcie, nigdy nie zaufał, okej. On gdzieś tam stoi przy jakiejś tabliczce, nie mam pojęcia jakiej, ale nie będę tam, słuchajcie, podchodzić. Co on tutaj kmini, słuchajcie? No myślę, że już nic takiego nie wykmini, więc będziemy powoli kończyć ten odcinek. Chyba że coś jeszcze gdzieś, słuchajcie, pójdzie, ale on chyba idzie już do domku. Tak myślę. Okej. <laughs> Okay. Co jest? Co on robi? No nie. <laughs> Dobra. Nie, ja już nie chcę tego oglądać. Nie chcę oglądać więcej tej głupoty, więc ja po prostu się, słuchajcie, z wami pożegnam. Bardzo wam dziękuję oczywiście za oglądanie tego odcinka. My się widzimy jutro o 10:30, tak jak zawsze, na moim kanale. Nie mogę, kurde, z niego, naprawdę, co jest z nim? Nie mam pojęcia, co piszcie komentarze. Także, słuchajcie, do jutra, widzimy się później. Trzymajcie papa, miłego dniaka wam życzę. No i hejka. <laughs>